Z Polską i Polakami. Dlatego rok po wyborze na papieża ogłosił:
Udaję się już jutro z pielgrzymką do waszej ojczyzny.
W maju 2006 roku odwiedził Warszawę, Częstochowę, Wadowice, Kalwarię Zebrzydowską, Oświęcim i Kraków śladami Jana Pawła II. Aż 300 tysięcy wiernych wzięło udział w mszy świętej na placu Piłsudskiego w Warszawie. Do historii przeszła także wizyta papieża z Niemiec w Auschwitz w byłym niemieckim obozie koncentracyjnym. Wydarzeniem, które do dziś wielu Polaków wspomina ze wzruszeniem, było spotkanie Benedykta z młodzieżą na krakowskich Błoniach.
Widać było, że ten papież mimo swojego wieku, 80 przecież już wtedy, mimo tych ograniczeń fizycznych, mimo charakteru takiego no, zamkniętego, można powiedzieć, jednocześnie potrafił bardzo ciepły, bliski dialog nawiązywać.
Jego szczególna sympatia do Polaków nie dziwi, bo przez dekady kardynał Ratzinger był najbliższym współpracownikiem Jana Pawła II.
Można powiedzieć, że to właśnie Jan Paweł II w cudzysłowie wymyślił sobie, że arcybiskup Monachium będzie prefektem Kongregacji Nauki Wiary, jednej z najważniejszych w Watykanie.
Świat utracił jednego z najwybitniejszych teologów, napisał prezydent Andrzej Duda. Papieża emeryta żegna też premier. Specjalny komunikat wydał zarząd Telewizji Polskiej.
Zarząd TVP z wielkim smutkiem i żalem przyjął wiadomość o śmierci papieża seniora Benedykta XVI, jednego z największych autorytetów Kościoła, człowieka o wybitnej inteligencji i ludzkiej skromności, przyjaciela świętego Jana Pawła II.
Kościół w Polsce o nim pamięta.
Cały episkopat zbiera się 7 stycznia w Świątyni Opatrzności o 12 godzinie na mszy świętej dziękczynnej za życie i dzieło tego zmarłego papieża.
Papieża, który kochał Polskę i Polaków z wzajemnością. Karol Jałtuszewski, Wiadomości.